Szanowni Państwo, mam przyjemność zaprezentować najnowszą publikację o Wejherowie. Jest to książka, która powstała z okazji 25-lecia samorządu wejherowskiego. Pokazujemy tutaj to, co było najważniejsze. Jak powstawały osiedla, jak powstawały nowe infrastrukturalne inwestycje, jakie były wydarzenia kulturalne, polityczne i sportowe. Najbardziej przekonywującym i działającym na wyobraźnię rozdziałem jest ten, który pokazuje miejsca, które 25 lat temu wyglądały tak, a dzisiaj wyglądają inaczej. Wyjątkowość tej książki polega przede wszystkim na udokumentowaniu chociażby wszystkich składów poszczególnych kadencji Rad Miasta Wejherowa oraz wszystkich zmian zachodzących we władzach samorządowych. Dużą atrakcją dla mnie było zbieranie tych materiałów, kiedy znalazłem w archiwach miejskich na przykład 130 zdjęć robionych w 1990 roku, to w tym momencie powstała od razu koncepcja, jak pokazujemy miasto, które się zmieniało w ciągu tych lat. Książkę można nabyć w wejherowskich księgarniach, gdzie została dostarczona przez wydawcę. Książka została wydana przez gdańskie wydawnictwo Oskar. Serdecznie zachęcam mieszkańców Wejherowa i tych, którzy znają Wejherowo sprzed lat, do zapoznania się z tą niewątpliwie interesującą publikacją.